Wczoraj we wszystkich serwisach informacyjnych mieliśmy informację, że rząd PiS chce powrócić do promowania OZE, zmienia prawo pod tak zwane wiatraki. W związku z tym przypomniała mi się pewna dyskusja. Zobaczcie.
Dziękuję bardzo. Odnawialne źródła energii, wiatraki, na panele słoneczne, może na atom, czy zostać przy węglu, przynajmniej do pewnego momentu.
Oczywiście dla mnie najważniejsza jest i w świetle programu Prawa i Sprawiedliwości fotowoltaika i te projekty, które przedstawiamy, między innymi Energia Plus projekt, to jest między innymi dofinansowanie, proszę Państwa, gospodarstw domowych w panele fotowoltaiczne. I to jest bardzo istotne.
Powoli upływa.
I oczywiście ceny energii, chcę tu uspokoić, pozostają bez zmian, tak jak zapowiedział minister Tchórzewski, tak to pozostało. Dziękuję.
Dziękuję.
Kilka spraw. Wiecie Państwo, po czym poznać, czy ktoś wie, o czym mówi, kiedy mówi o OZE? Jak ktoś się nie zna, to mówi panele fotowoltaiczne, jak się zna, to fotowoltaiczne, bo tak jest poprawnie. I teraz tak, Polska zobowiązała się przed Komisją Europejską, że w miksie energetycznym wystąpi 15% odnawialnych źródeł energii w Polsce. Niestety już wiadomo, że prawdopodobnie nie osiągniemy tych wskaźników, przez co Polsce grożą wysokie kary. To jest pierwsza rzecz. Druga, naszym celem i w naszym programie jest to, aby do 2020 bodajże 6 roku w miksie energetycznym 50% energii pochodziło z odnawialnych źródeł energii, czyli to są właśnie panele, to są tak zwane wiatraki. Usłyszałem tu przed chwilą, że ceny prądu są bez zmian. No ja akurat sam płacę swoje rachunki i no nie są bez zmian. Myślę, że zapytajcie rodziców, czy ceny prądu pozostały bez zmian. Oczywiście rząd różnymi sztuczkami prawnymi próbuje trzymać te ceny w ryzach, natomiast już prawdopodobnie po wyborach czy od nowego roku, od stycznia te ceny mocno wyskoczą w górę, co oczywiście przełoży się też niestety na ceny podstawowych produktów, ceny usług i tak dalej.
Czas już upływa.